To trapowy shit ma, bujać jak na statku. Ja jestem znów na fali, a ty pucuj pokład majtku. U nas kobiety są wavy, piękne i do bólu szczere. Ty skaczesz za burtę, się nabrałeś na syrenę. To trapowy shit ma, bujać jak na statku. Ja jestem na fali, a ty pucuj pokład majtku. U nas kobiety są wavy, piękne i do bólu szczere. Ty skaczesz za burtę, się nabrałeś na syrenę. To trapowy shit, wavy kurwa u mnie wszystko. Ja lecę wysoko, a ty kurwa pikuj nisko. Jestem pierdolony kotem, szykuj się mała myszko. Wszyscy chcą mej krzywdy, więc wsadziłem kij w mrowisko. Odpalam se blanta, patrzę w chmury, widzę przyszłość. W gwiazdach zapisany los, ty się modlisz, by ci wyszło. Ja razem z moją bandą mimo sztormu płyniem dalej. Ty na bocianim gnieździe z kumplami siadasz na flagę. Na tym rapie zjada zęby, ja mam kły, jakbym był morsem. Na mapie mam kreski, jakbym kurs wyznaczał koksem. To trapowy shit ma, bujać jak na statku. Ja jest znów na fali, a ty pucuj pokład majtku. Nas kobiety są wavy, piękne i do bólu szczere. Ty skaczesz za burtę, się nabrałeś na syrenę. To trapowy shit ma, bujać jak na statku. Ja jestem na fali, a ty pucuj pokład majtku. Nas kobiety są wavy, piękne i do bólu szczere. Ty skaczesz za burtę, się nabrałeś na syrenę. Kiedy zbliża się sztorm, ja gotowy stoję mocno. Ty nawet podczas mżawki sam sobie złamałeś wiosło. Mój statek wytrzyma wszystko, budowałem go latami. Twoja łajba pełna dziur, ledwo zabita dechami. Dziury w sercu se zapychasz nowymi kobietami. Teraz rozumiem metaforę, o co chodzi z deskami. Ja nawet z punktu Nemo dopłynę, gdzie będę chciał. Ty zmienisz kolor wody, tak się będziesz kurwa bał. Wokół zbierają się rekiny, bo poczuły woń krwi. No bo zrobiłem ci rzeźnie i nawet nie szkoda mi. To trapowy shit ma, bujać jak na statku. Ja jest znów na fali, a ty pucuj pokład majtku. Nas kobiety są wavy, piękne i do bólu szczere. Ty skaczesz za burtę, się nabrałeś na syrenę. To trapowy shit ma, bujać jak na statku. Ja jestem na fali, a ty pucuj pokład majtku. Nas kobiety są wavy, piękne i do bólu szczere. Ty skaczesz za burtę, się nabrałeś na syrenę.